Co robisz w lany poniedziałek wieczorem? Nic? To zagraj z nami! Zagraj z nami to impreza organizowana przez Studio ETG. Odbędzie się ona w najbliższy lany poniedziałek około godziny 20. Na serwerach GTA 4 spotkają się członkowie studia ETG, a także chętni. Organizowane będą gry i zabawy typu Deathmatch, Team Deathmatch, Free Mode i wiele innych. Wszystkich chętnych zapraszamy. Pamiętaj, poniedziałek godzina 20. Pozdrawiamy ETG Studio.